Witam na budowie. Dzisiaj mam za zadanie wyłożenie tej ściany takimi panelami drewnianymi. Takie ciekawe zadanie. W sumie jeszcze takiego czegoś nie robiłem. Robię pierwszy raz. I tak wygląda gotowa ścianka z drewna. Jakie to było drewno? Herbaciane. Teeholz. <clears throat> Podłączyłem tu zwykłą żarówkę na potrzeby filmowania, bo te LEDy przy LEDach strasznie mruga obraz i nie da się filmować. Wyszło całkiem nieźle z tego drzewa herbacianego. Metr kwadratowy kosztuje 115 euro. Także tu jakieś 500-600 euro poszło. Czas pracy, no z przerwami, bo inne rzeczy jeszcze robiłem. Ogólnie, niech policzę, jakieś 6 godzin w sumie wyszło. No gdyby nie te docinki, te grzejniki, te szpalety, to by to było może taka jedna ścianka 2-3 godziny. No ale tak zeszło. Najgorsze to docinki pod grzejnikiem. To trzeba było wszystko docinać. No ale jest ładnie. Fajnie wygląda. Rozmawiałem z tym gościem, który tu będzie mieszkał. Trochę zieleni będzie chciał tu dać. Jakąś, nie wiem, palmę albo coś. Będzie ciekawie. Aha. No i tak, kleiłem takim czymś. To się nazywa montaże kleba, czyli klej montażowy. Dosyć gęsty i dobry, także trzymał porządnie. Smarowałem z pistoletu zygzakiem, tak jak nawet w instrukcji było.
I potem trzeba będzie to zaimpregnować olejem lnianym. Leinöl. Jakby ktoś chciał w Polsce zrobić, to jest olej. Może się dopytać. Lepiej to zaimpregnować, po prostu później nie chwyta jakiś plam i tak dalej. Tak, i tak to wygląda, fajnie wyszło. Moja pierwsza taka robota w sumie. Gniazdka też trzeba było pokombinować, żeby później pasowały. Przykładałem w miarę równe płytki, albo jak to nazwać, te drewniane, żeby nie krzywo było przykręcone. Tak samo i tutaj wcisnąłem w jedną akurat i wybrałem płaską, żeby ona ładnie weszła, bo później by był problem do takiej grubej przykręcić coś. No i wyszło dobrze. Trzyma się, wszystko gra. Tu później przyjdzie zabudowane, ale coś innego, nie mam tego na telefon. A musi to kupić. No i jest cacy.